W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Jezus umarł i zmartwychwstał dla nas i dla naszego zbawienia, abyśmy żyli Bożym życiem i uczestniczyli w wielkiej radości. Wyrazem tej radości będzie nasze spotkanie ze zmartwychwstałym Panem w paschalnej ofierze mszy świętej, w łamaniu chleba eucharystycznego, który będziemy sprawować dzisiejszej nocy i w jutrzejszą uroczystość. Drodzy bracia i siostry, posłuchajcie słów Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie troszczcie się zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić. Przecież wasz Ojciec Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujemy. Starajcie się naprzód o Królestwo Boże, a wszystko inne będzie wam dodane. Bóg Ojciec wie, czego nam potrzeba do życia i do zbawienia. Z ufnością przeto zanośmy do Niego nasze pokorne prośby w intencjach Kościoła świata, nas tu zgromadzonych, i wołajmy do Niego. Pobłogosław ten chleb, pobłogosław wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś słuchających Ciebie wytrwale na pustkowiu i które wziąłeś w swoje święte i czcigodne ręce, aby je przemieniać w swoje ciało. Baranku Boży, który pokonałeś zło, obmyłeś świat z grzechu. Pobłogosław także wędliny, wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego świątecznych potraw, które Ty spożywałeś z apostołami podczas ostatniej wieczerzy. Chryste, nasze życie i zmartwychwstanie. Pobłogosław także jajka, znak nowego życia, byśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich, gości, mogli także dzielić się wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Pozwól nam wszystkim dojść do Twojej wiecznej uczty w niebie, gdzie żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Cieszcie się sobą nawzajem, cieszcie się tymi, którzy do was przyjadą i jutrzejszego dnia, i na drugi dzień świąt. Bądźcie radośni, bo Bóg daje nam tę radość, byśmy się tą radością dzielili ze wszystkimi, których kochamy. Ale także pamiętajmy o bezpieczeństwie. Prośmy dobrego Boga przez wstawiennictwo Matki Bożej, by nikomu w czasie tych świąt nic złego się nie przydarzyło. Przecież będziemy podróżować do naszych bliskich. Także inni przyjadą do nas, więc pomódlmy się do Matki Bożej.